Z racji tego, że zamówiłem sobie kolejną partię takich listków na jakąś Felucię, to pomyślałem, że fajnym pomysłem byłoby Wam pokazać, jak fajnie budować właśnie taką Felucię ze Star Warsów, jakich elementów używać i jak budować teren. Oczywiście pamiętajcie, ja nie jestem żadną alfą i omegą Lego budowania, ja po prostu pokażę Wam, jak ja bym to budował. No i myślę, że zaczniemy sobie właśnie od podstawy, czyli od jakiegoś małego terenu. Pod taką małą Felucię użyję płytki, która ma chyba dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery study, czyli jest to dość mała płyteczka. Na taki malutki teren pod ten film myślę, że nada się jak najbardziej. Także teraz Wam pokażę, jak taki teren zabudować pod takie kolory Felucii. Myślę, że w tym miejscu zrobię jakąś małą rzeczkę albo chociaż jakąś kałużę, ale użyję po prostu takich klocków w kolorze sand green oraz dam na nie przezroczyste klocki, które po prostu będą wyglądać tak fajnie, jako właśnie taka woda trochę bagienna. No bo jak graliście w Battlefronta dwa, no to na pewno spotkaliście nieraz takie kałuże tam i one właśnie miały taki podobny kolor. No i powiedzmy, że jakoś tam wstępnie kałużę mam i teraz co dalej? No na pewno trzeba obudować wokół niej teren. Do tego użyję klocków. No ale jakich klocków? No przede wszystkim według mnie najlepsze na Felucie kolory są, to jest na pewno oliwkowy. No to jest może dość trudny element do zdobywania w dużej ilości, ale na pewno jak się w niego zaopatrzycie, no to wasze mocki będą wyglądać znacznie, znacznie lepiej. No piaskowe elementy jako właśnie podstawa terenu to jest po prostu must have na Felucci. Zwykłe piaskowe elementy też jako takie właśnie jakieś dro-, drobne dodatki na terenie też będą fajnie wyglądać. No i już jakaś taka podstawka powstaje teraz, używając takich właśnie oliwkowych elementów. Z kosików postaram się tworzyć po prostu jakieś takie nierówności w terenie. No i w ten sposób powstało mi trochę takie fajne zagłębienie wokół tej, tego jeziorka. Teren pod mocka jest wstępnie skończony, oczywiście dalsze braki czy też takie właśnie niedorobienia wyjdą po prostu w trakcie. Więc teraz zacznijmy, jak robić właśnie takie roślinki. Przede wszystkim Felucię należy budować po prostu z tych transkolorowych klocków. No sami zobaczcie, te wszystkie takie właśnie kolorowe groszki, takie różne ładne kolorki. No to wygląda po prostu przepięknie na takiej Felucci, no bo jak wiecie, ta Felucia była taka bardzo kolorowa, wyrazista, świecąca. Jak graliście w Battlefronta właśnie na Felucci, no to na pewno byliście zachwyceni tą planetą, tak jak ja. Dlatego przy budowie Felucci raczej unikamy takich elementów, które po prostu nie są trans. Zobaczcie, że te kwiatki takie właśnie w kolorze tym takim trans są naprawdę, naprawdę całkiem dobrym elementem na taką właśnie Felucię. Jednym właśnie z moich podstawowych elementów na Felucię są takie roślinki, chyba z Lego Friends czy z czegoś, no nie wiem, no takie proste listki, które bez problemu kupicie na Allegro. Za pięć sztuk zapłacicie około pięć złotych, więc nie jest to może jakoś dużo. A zaraz Wam pokażę, jak takie listki mogą robić wrażenie. Też takie listki są dostępne w kolorze bordowym, ja na razie takich nie mam, ale też je planuję kupić. Bo te niebieskie są ok, ale jednak bordowe tak w niektórych miejscach mogą dodać jakiegoś takiego fajniejszego klimatu. Teraz Wam pokażę, jak z takich właśnie roślinek stworzyć fajne takie tło na naszego mocka. Na pewno będziemy potrzebować takich dysków. Kolor nie jest nieważny, kto jaki po prostu woli, komu jaki bardziej pasuje. Ja wybrałem takie różowe. Tych dysków najlepiej byłoby mieć takie same groszki w takim samym właśnie kolorze. I tak te groszki przyczepiając do tego dysku możecie już mieć fajną taką, taki, nie wiem, takie łączenie właśnie tych roślinek niebieskich.
Po połączeniu wygląda to mniej więcej tak. No jest to według mnie całkiem fajna, prosta roślinka, jest taka świecąca. Też wydaje mi się, że niewielkim kosztem jesteśmy w stanie po prostu zrobić takich mnóstwo roślinek i gdzieś tam sobie poustawiać na tle. A jako podstawę pod tą roślinkę, no to polecam Wam po prostu użyć takich walców, które mają dziurki z dwóch stron. Do jednej dziurki przyczepiamy groszka. Groszka przyczepiamy od spodu. Jaki kolor to jest bez znaczenia tak naprawdę, bo i tak będziemy starać się zakrywać ten taki kolor. Dzięki temu możemy w łatwy sposób przyczepić po prostu tą roślinkę do naszej płytki. No i robiąc takie trzy właśnie roślinki, takie łodygi, łącząc je tymi elementami, stawiając w takiej fajnej kupce, mamy takie fajne roślinki, które już mogą no, robić za takie fajne tło na mocku. Tak jak mówię, no myślę, że to jest całkiem przyjemny pomysł. Tych roślinek możemy zrobić po prostu multum, nie są to jakieś wysokie koszty. Jak sami widzicie, efekt jest naprawdę, naprawdę całkiem fajny. No a żeby zakryć te takie właśnie elementy, możemy po prostu używać jakichś takich zwykłych oliwkowych tych lilijek, bo uważam, że takie liliki też są całkiem przyjemne na taką felucię. Ten oliwkowy kolor jest bardzo uniwersalny i na takiego mocka jest po prostu sam raz. Takie liliki możemy na przykład przyczepić diamencik, dowolny kolor, dzięki temu mamy jakąś taką roślinkę na takiej zwykłej łodydze, która ma jakieś takie fajne, świecące zakończenie. No i też to jakoś tak fajnie wygląda. I mega prostymi roślinkami są takie właśnie kolorowe grzybki. Jak widzicie, używam po prostu takiego daszka, te takie podstawki też, wszystko w takim samym kolorze i dzięki temu powstaje taki fajny grzybek, który mogliśmy spotkać po prostu na całym terenie Felucii. Fajną łodygą do tych grzybków może być taki właśnie eliksir z Harry'ego Pottera. Ja mam też takie daszki, które mają takie fajne kropki białe w środku, więc to też jest całkiem spoko element i takiego sobie teraz tutaj postawimy. Świetnymi elementami na Felucie są takie stare kwiatki, taki stary po prostu odlew takiego jakiegoś kwiatuszka, ale niekoniecznie w tym kolorze, tylko właśnie kolorze trans. No jak widzicie, jest to po prostu taki sam element, tylko właśnie w tym kolorze trans, taki trochę różowy. Dlatego gorąco Wam polecam się zaopatrzyć właśnie takie kwiatuszki, bo one naprawdę wyglądają świetnie. Mamy też taką dziurkę tu na środku, więc daje mnóstwo jakichś pomysłów na modyfikacje. Możemy tu włożyć na przykład diamenciki, jakieś groszki przyczepić, jakieś może kolce, no po prostu mnóstwo jest takich właśnie fajnych rzeczy dzięki temu elementowi. Generalnie zwykłe takie groszki, jeden na jeden, po prostu kropeczki, mogą też fajnie nam uzupełnić teren jako takie malutkie grzybki, po prostu gdzieś się układając randomowo wokół tych roślinek. No dzięki czemu nasza Felucia na pewno staje się znacznie, znacznie kolorowsza i po prostu ładniejsza. Kiedyś jak zaczynałem budować swoją pierwszą Felucię, znalazłem te takie balonowe pieski po prostu, ale kupiłem je z myślą, że one są po prostu idealnie, że pasują po prostu idealnie do, do tych dziurek w klockach, ale okazało się, że niestety nie. Dlatego musiałem przejść na ciemną stronę mocy i te dwa elementy ze sobą połączyć kropelką. No ale musicie przyznać, że efekt takiej właśnie trans roślinki jest po prostu niesamowity. No wygląda to dość fajnie, chociaż niestety inne kolory tych piesków są dość drogie. Dlatego ja zaopatrzyłem się tylko w takie dwa niebieskie pieski. Być może kiedyś kupię ich po prostu więcej, jakbym chciał jakąś taką wielką felusię budować. No ale naprawdę, używając tej kropelki, Mamy całkiem fajną roślinkę i myślę, że chyba nikt się aż tak za bardzo za to nie obrazi. Oczywiście to już zależy od Was, ja Wam może takie rozwiązanie mogę polecić, ale <laughs> no już robicie na własną odpowiedzialność. Potem już tego nie odczepicie, a jak odczepicie, to zawsze ten klej na tym zostanie. W międzyczasie zacząłem robić kolejną część mocka z lewej strony i teraz Wam pokażę chyba takie <laughs> najbardziej moje ulubione, najbardziej proste roślinki, czyli marchewka z dynią. No a łącząc ze sobą te dwa warzywa, dodając taki diamencik na górze, mamy całkiem taką dziwną roślinkę, która według mnie wygląda całkiem spoko. No jest taki właśnie trans element na czubku, mimo że ta łodyga jest w takim zwykłym kolorze. Myślę, że to dość fajnie wygląda i też takie sobie dynie tutaj wykorzystam. Kolejnymi idealnymi elementami na takie kwiatki na Felucii są właśnie takie długie kolce w dowolnym kolorze, jednak ja preferuję takie. To chyba po prostu must have na Felucię, czyli takie przezroczyste główki w dowolnych kolorach. Ja mam tutaj takich pięć jasno-błękitnych. No i tak mogą właśnie wyglądać ułożone roślinki na takiej małej Felucii. Pamiętajcie, że nie jest to jakiś taki doskonały mocek, no on mi się średnio podoba, ale to jest taka makieta bardziej, żeby Wam pokazać jakieś, jak jakieś roślinki po prostu używać, jak fajnie to ze sobą łączyć. Na pewno jak będę budować taką wielką felusię, no to muszę kupić trochę tych bordowych kwiatków, więcej takich dysków, no bo jak widzicie, trochę się to wszystko tak zlało w jeden kolor, dlatego zawsze lepiej wprowadzać jakieś takie różnorodności, dodać takich więcej właśnie bordowych, więcej takich dysków. No ale żeby mocek był w pełni gotowy, no to trzeba dodać oczywiście jakieś figurki. No a skoro jest to oczywiście Felucia, no to musi być tutaj oczywiście Aayla Secura oraz Komandor Bly, jakiś droid. No i w ten sposób zbudowałem takiego prostego mocka, pokazałem Wam, jakich bym elementów używał. No mocek, tak jak mówię, nie jest może jakichś najwyższych polotów, no ale mam nadzieję, że jakieś może rzeczy z tego mocka sobie wyciągniecie, będziecie coś takiego budować. Mówię, naprawdę Wam polecam kupić sobie właśnie takie kwiatuszki niebieskie, robić z nich takie właśnie długie, fajne liście, jakieś takie łodygi, jakieś takie różne dziwne roślinki. No i cóż, jeśli Wam się taki materiał podobał, to oczywiście stawcie łapkę w górę, komentarze są do Waszej dyspozycji. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich filmów, no to oczywiście napiszcie w komentarzach. Ja teraz pewnie zrobię sobie kilka zdjęć tego mocka, wstawię na mojego Instagrama, link macie oczywiście w profilu, no w sensie tam w opisie na dole. Tak samo jak link do Discorda, gdzie Was serdecznie zapraszam. No także ode mnie to tyle na dzisiaj chyba. Już nic więcej o tym mocku nie mogę Wam powiedzieć. No liczę, że te techniki Wam się przydadzą do mocków. No i że sam taki styl takiego filmu Wam też się spodoba. No i może zrobię jakiś jeszcze. Także komentujcie, lajkujcie, wbijajcie na Discorda, na Instagrama i widzimy się w kolejnym filmie.